Wróciliśmy, kochani, po przerwie. <clears throat> Ja zdążyłam tutaj jeszcze na SMS-y podpowiadać. Więc tak, wracamy do Ilonki. Ja przypominam tym wszystkim, którzy jeszcze chcieliby się do nas dodzwonić, że możecie dzwonić 0700 483 043 00 48 22 523 20 32 lub gwiazdka 720 81 71. Ilonka, wiesz, że ja generalnie staram się być obiektywna, jeżeli chodzi o związki, pomimo tego, że różne doświadczenia miałam też w pierwszym małżeństwie. Ale są specyficzne układy, które mówią o tajemnicach, o zdradach, o czymś, że coś się dzieje poza twoimi plecami. Naprawdę, wierz mi, albo on to tak doskonale ukrywa i w kartach to nie wychodzi. Powiem ci tak, jest kimś twój mąż, ja nawet nie wiem, nie powiem, czy jest zainteresowany, ale jest kimś bardzo mocno związany. Natomiast dla mnie nie ma, w kartach nie pokazane jest podłoże seksualne, ale podłoże takie zaopiekuje się tobą, bo mi cię szkoda, albo coś takiego. Być może ta osoba ma w stosunku do niego inne intencje. Natomiast ja oczywiście nigdy nie mogę ręczyć za mężczyznę, bo na dzisiejszy dzień nie pokazane jest, że on cię zdradza. Tylko wiesz teraz, co ty rozumiesz przez formę zdrady? Czy to jest tylko sprawy łóżkowe i że kocha inną kobietę, czy on, że już się spotyka z kimś? Bo dla mnie w tych kartach wynika, że on komuś pomaga, kim jakby ukierunkował swoje myśli w stronę jakiejś kobiety. Natomiast to nie ma zagrożenia dla ciebie, bo są pokazane karty, że on cię bardzo kocha i że on w ogóle nie ma zamiaru nic na razie robić ze swoim związkiem z tobą. Więc jeżeli, tak jak mówię, masz zamiar go, nie wiem, nakrzyczeć na niego, że coś tam podejrzewasz, to daj mu coś powiedzieć. Może on ci nie mówi, że, bo jesteś na przykład zazdrosna o wiele rzeczy. To tak, więc spróbuj to może skonfrontować jeszcze z kimś. No tutaj w runach nie wychodzi, żeby dochodziło w tym związku do ewidentnej zdrady. I... Aha, już wiem, co zrobiłam. Hania, urodzona 20 września 53 roku i Michał 28 8 53. Generalnie Hania pyta się o związek z Michałem i czy poprawią się relacje. Haniu, I tutaj sprawdza się teoria, że kobiety są z Wenus, a mężczyźni z Marsa, co może nie do końca tak fizycznie wygląda, ale jest takie powiedzenie. Ty jesteś osobą, która potrzebuje bardzo mocnego ugruntowania, pewności w życiu. Oczywiście jesteś otwarta na wiele innych aspektów, tak, i wizji innych ludzi, natomiast ty potrzebujesz mieć ten swój kawałek podłogi, jak w piosence jednej było. I ciężko tobie funkcjonować z człowiekiem, który żyje z dnia na dzień i nie jest odpowiedzialny, bo tak karty przedstawiają Michała, że jemu to tam nie przeszkadza, czy jest to, czy tamto, czy to coś mu cieknie, czy jakieś tam problemy są. On po prostu cieszy się, znaczy chwyta dzień, bym powiedziała. Tak, i no nie jest to łatwy związek i te relacje, czy się poprawią? Tak, jeżeli będzie świadomość tak naprawdę akceptacji drugiej osoby. Jeżeli tego nie będzie, to ten związek się rozpadnie, aczkolwiek karty pokazują, że jeszcze wszystko można tak naprawdę zrobić, ale to się samo nie zrobi. Przyszedł taki czas, moi kochani, że my musimy wziąć to wszystko w swoje ręce i zacząć być odpowiedzialni zarówno za nasze związki. I mamy połączenie. Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Stokrotko, halo. Słysz.
Tak, dzień dobry. Moje imię Renata.
Renatka, tak?
Tak.
Tak.
I chciałam się dowiedzieć, mam taki bardzo konflikt wynik między moją mamą a bratową. I na czym on tak, czy to się rozwiąże, czy to jakoś się poukłada, bo moja mama bardzo jest znerwicowana.
Mhm.
Mieszkają razem i czy to się jakoś tak poukłada.
Ojej. Mhm. Mhm. Czy rozumiem, że twój brat ze swoją żoną mieszka z twoją...
Tak, razem z mamą.
<laughs> Zawsze mówię młodym małżeństwom, żebyście mieli jeść nawet ziemię, wyprowadźcie się od rodziców, bo to nigdy nic dobrego nie przynosi. No ale czasami nie mamy takich możliwości. Zaraz zobaczymy.
Tak, właśnie, czy wyprowadzą się, bo mieli niby zamiar się wyprowadzić, ale jakoś tak ciężko to idzie.
No, zaraz zobaczymy. Jest konflikt światów. Twoja mama... Znaczy, twoja mama jest taką typową mamą. Wiesz o tym, prawda? Bo podejrzewam, że tobie też jako córce próbuje cały czas pomagać.
Tak, tak.
Ona widać, żeby chciała naprawdę uzdrowić świat i żeby te wszystkie... Znaczy, ja myślę, że są też kobiety starej daty. One muszą mieć wszystko, wiesz, w domu fajnie, musi być fajna energia. Rodzina to jest rodzina, to jest jedno ciało, które jednym rytmem tak naprawdę funkcjonuje. Natomiast ja muszę ci powiedzieć, Renatko, że te czasy niestety odeszły już dawno w niepamięć, kiedy to wielopokoleniowe rodziny w jednym domu potrafiły funkcjonować. Teraz jest tak dużo agresji w młodych ludziach, że bardzo trudno jest. Twoja mama czuje się taka, dla mnie w kartach wynika taka trochę, ja nie powiem, że trochę znerwicowana, bo ona jest znerwicowana, ale tak jakby cały czas ktoś burzył jej świat, o.
Tak jakby ktoś cały czas z butami wchodził i cały czas te tryby, które ona sobie tak pięknie układa. Może jest idealistką twoja mama, dlatego nie może się pogodzić też z różnymi faktami. Natomiast czy to się w jakiś sposób wyklaruje? Dla twojej bratowej i twojego brata maj jest takim miesiącem, kiedy oni prawdopodobnie podejmą coś, żeby się odłączyć od twojej mamy. Ja nie wiem, czy to nawet będzie dobre, bo w sumie u nich też te karty związkowe nie są za najlepsze, wiesz? Oni mają tutaj wszyscy, tak jak tak naprawdę widać, że mają jakiś konflikt i w jakiś sposób wyładowują to nawzajem na sobie.
Mhm. Znaczy jeszcze jest tak właśnie, że ona buntuje brata, znaczy cokolwiek mówi, to wszystko przeinacza i nie wiem właśnie, cokolwiek tam, czy to, co mówi mama, jest prawda, czy to, co mówi ona, jaką ona jest osobą.
No. Mhm. Dobra, zobaczę. Czy dla mnie w ogóle, czy oni się wyprowadzą, to między nimi też będzie jakiś konflikt, wiesz, <laughs> dalej. Ale zobaczymy. No czasami tak po prostu się dzieje i nie mamy na to wpływu. <clears throat> To bardziej, w kartach wychodzi, że bardziej konfliktową osobą jest osoba młodsza. Natomiast twoja mama ma też takie pewne programy ze swojego domu, funkcjonowania całej rodziny i to też jej tak naprawdę przeszkadza, bo mogłaby wiele rzeczy też odpuścić, wiesz, i po prostu no, powiedzieć, trudno, oni zupełnie inaczej myślą, zupełnie inaczej funkcjonują i tutaj się zderzają naprawdę ich światy. Natomiast widać, że twoja bratowa jest opryskliwa i jest agresywna, bo ma karty takie, wiesz, no może i to jest anioł, ale i też potrafi być z niej kawał cholery i na pewno potrafi, wiesz, dokopać.
Mhm.
Natomiast twoja mama jest absolutnie w potrzasku, bo jest rozdarta między synem tak naprawdę i miłością do niego, a akceptacją tak naprawdę jego żony.
Mhm.
I ja myślę, że na pewno dobrym rozwiązaniem byłoby, żeby oni się tak oddzielili jakoś. Twojej mamie trochę tam ulży, bo może nie będzie widziała codziennie różnych rzeczy, które, bo jak ja to mówię, krew ją zalewa od samego rana, jak coś tam się dzieje.
Mhm.
Natomiast nie sądzę, żeby to w jakiś sposób od razu poprawiło relacje między nimi. Tak naprawdę, wiesz, wina zawsze jest 50 na 50.
Tak, tak.
Twoja mama jest naprawdę aniołem, jeżeli tak mogę powiedzieć, ale ona też trzyma się kurczowo jakiegoś tam wzorca, że to tak powinno funkcjonować, tylko że to inaczej może funkcjonować.
Mhm.
I też jakoś swoją, nawet niekoniecznie musi mówić, ale swoją postawą nacisk kładzie, wiesz, podświadomie na tą dziewczynę, a ona od razu, wiesz, agresja. No i się tak właśnie dzieje. Zapytamy aniołów, co wprowadzić do domu, żeby Bo wiemy na pewno, że od maja tutaj coś twój brat i bratowa będą wymyślać w kierunku rzeczywiście oddzielenia się. Z drugiej strony też jest wygodnie, tak. Ale myślę, że tutaj w sumie tak, między czerwcem a sierpniem wychodzi u nich czas, że będą sprzyjające możliwości takie, żeby oni się wyprowadzili. No i na pewno trzeba im na to pozwolić. A zapytamy jeszcze, Renatko, co wychodzi tutaj w... <clears throat> Wychodzi anioł komunikacji w ogóle, tak. Wychodzi wyższa postać Archanioła Zadkiela, czyli to jest ten anioł taki, nie wiem, czy pamiętasz, taki transformacyjny właśnie, który mówi, że trzeba po prostu pewne rzeczy puścić, przetworzyć i wtedy dopiero coś się tam zacznie dziać. Potem jest anioł komunikacji. Anioł komunikacji jest właśnie związany też między innymi z połączeniem słownym z drugą istotą i ze zrozumieniem tej drugiej istoty. A anioł Natanel, no różnie kulturowo mówiono o nim. Jedni mówili, że jest to anioł upadły i że pracuje dla tej ciemnej strony. Inni uważali, że jednak jest aniołem wzniosłym, świetlistym i pracuje dla Boga. Ale jest to też anioł, który niesie w sobie taką informację z jednej strony powierzenia, podzielenia się swoimi problemami z górą, bo my jesteśmy tylko ludźmi i tylko w niektórych sytuacjach możemy sobie dać radę, ale w momencie, kiedy po prostu wszystko nam się wali na głowę, zawsze możemy oddać to tu akurat w tym kierunku na pewno będzie Jezus Chrystus, bo tu chodzi, żeby jakby połączyć nas z jakimś naszym głównym przewodnikiem, z wiarą. I zamykają również dla tego jakby układu anioły fioletowego promienia, czyli kolejna potężna energia transformacyjna, czyli to się gdzieś tam, wiesz, wyczyści. Natomiast relacje, podejrzewam, że żeby się ułożyły między nimi dobrze, to jeszcze troszeczkę potrwa. No cóż, ty też kiedyś będziesz mamą, <laughs> będziesz babcią.
Czy jestem mamą.
Jesteś, tak? I też będziesz miała pewnie, wiesz, dylematy, my, jak my jesteśmy synowymi, tak?
Tak.
Albo bierzemy udział w takim, bym powiedziała, historii, to oczywiście nam bardzo trudno oceniać tą sytuację, kto ma tutaj rację, czy starsze pokolenie, czy młodsze pokolenie. Natomiast ja myślę, że obie panie mogłyby się inaczej zachowywać, przynajmniej bratowa, zdecydowanie. Mogłaby mieć więcej szacunku dla osoby, która tak naprawdę udzieliła im schronienia w domu i mają wszystko.
Więc możesz, jeżeli twoja mama wierzy w anioły, poproś, żeby zwróciła się o pomoc do Archanioła Zadkiela, o to, żeby tą sytuację po prostu pomógł rozwiązać, żeby wpłynął jakoś również na synową jej, żeby wszystko po prostu było dobrze. Wiecie wszyscy, że wiara góry przenosi, tego się też trzeba trzymać.
A jeszcze tak szybciutko chciałam się dowiedzieć, jak ten rok będzie się tak dla mnie układał finansowo. Otworzyłam niedawno własną taką działalność, takie usługi krawieckie, jak to się będzie przebiegało, czy będę miała tak pracę.
Mhm. Dużo pracy. Czyli jesteś taka złota rączka dziewczyna. Szyjesz i cerujesz, naprawiasz. Wiesz co, karty są bardzo pozytywne, bardzo dobre, ale być może dlatego, że ty pięknie potrafisz traktować ludzi, że ci ludzie będą do ciebie wracać. Zastanów się też, czy na przykład, chyba jeżeli do tej pory tego nie zrobiłaś, czy na przykład nie możesz wprowadzić w swoje usługi, że nie tylko stacjonarnie gdzieś tam sobie to robisz, ale również wielu ludzi po prostu nie ma czasu podjechać do takiego punktu krawieckiego, że zbierasz po prostu zamówienia, możesz pojechać do domu, zdjąć jakąś miarę, tak, i coś przeszyć, coś wszyć i tak dalej. I sobie tam, oczywiście, że sobie doliczasz tam koszty dojazdu, ale to też może być bardzo fajnie, bo karty są bardzo pozytywne na twoją firmę. Finanse, dobre, znaczy tak, pieniądze, które będziesz, z których się będziesz cieszyła, będą już w tym roku. Natomiast tak naprawdę można powiedzieć realnie namacalne dopiero 2010, taki, że podejrzewam, że wyjdziesz chyba na prostą finansową, aczkolwiek mam takie wrażenie, że w następnym roku też może dostać propozycję od jakiejś firmy większej, której będziesz po prostu coś tam szyła takiego większego, może nie ubrania, ale to mogą być, nie wiem, jakieś pokrowce, poduszki, nie wiem, jakieś narzuty, no coś takiego, co w sumie jest potrzebne do domu i będziesz być może musiała jeszcze kogoś po prostu do tego zatrudnić. Jest to dla ciebie w ogóle czas mocno rozwojowy. Szkoda, że nie podałaś datę urodzenia, bo można by było jeszcze coś tam obejrzeć sobie. To tyle. <clears throat> I tutaj kolejnego SMS-a, którego zaczęłam, ale nie zdążyłam dokończyć. Anita, urodzona 3 sierpnia 78 roku, prosi o analizę duszy i pyta, jak potoczy się związek z mężem Sebastianem, urodzonym 10 czerwiec 77. Co nas czeka? Jesteśmy w małżeństwie prawie 9 Lat. Mówiłam wam, że mam koleżankę, która powiedziała, że najgorsze jest pierwsze 50 lat, więc nie przejmujcie się, jeżeli nie przekroczyliście jeszcze 50 lat małżeństwa. Potem się wszystko układa, już jest wszystko jedno tak naprawdę. Ale zobaczmy, bo już trochę zaczęłam się tej analizy duszy robić, ale popatrzmy na związek. Jest bardzo to silny związek karmiczny z tego, co już tutaj wychodzi. Bardzo też trudny do przerobienia, ponieważ macie do przerobienia ogólnie miłość. Ogólnie miłość, akceptację drugiej osoby, generalnie płci przeciwnej. To jest podstawa. Tutaj się może, jakby to powiedziawszy, być konflikt interesów. Natomiast widać, że sporo już tych rzeczy przetarliście przez swój związek. Stoicie teraz przed takimi, no właśnie, trochę na takim rozstaju dróg i zastanawiasz się, ty się przede wszystkim zastanawiasz, co dalej, co cię jeszcze może spotkać w tym związku, jak to trzeba wszystko ogarnąć i potraktować. Natomiast odpowiedź jest jedna. Każdy związek, dobry, zły, trudny czy łatwy, musimy przerobić przez czakrę serca. Czyli jeżeli wzięliśmy sobie swojego męża czy swoją żonę już pod swoje ramiona, to ja zazwyczaj, kiedy ludziom się strasznie źle układa w związkach, to mówię: ludzie, no ale dlaczego wy się spotkaliście? No co było na początku tej drogi? No była miłość, był zachwyt. No jeżeli tego nie było, to w ogóle skończcie od razu ten związek. Natomiast jeżeli to było, to przypomnijcie sobie to wszystko i powróćcie do tego wszystkiego. Czasami jest to trudne, ponieważ po drodze dużo rzeczy się wydarzyło i jest to problematyczne, jeżeli chodzi właśnie o serducho. Natomiast w związku z tym, że jesteś duszą dojrzałą, to ty na pewno potrzebujesz związków emocjonalnych i ten związek taki będzie, ale nie powiem ci też, że ten związek się absolutnie zakończy, ponieważ jesteśmy w takim okresie, kiedy możemy wszystkie rzeczy, kochani, po prostu transformować. I dla ciebie tutaj wychodzi Archanioł Chamuel na ten związek, czyli przetwórz wszystko na poziomie czakry serca, od czakry wierności, sumienia, woli życia, przebaczenia, miłości, duchowości i służby. A wtedy zrozumiesz jakby cały system swojego związku i życzę ci bardzo dużo miłości i spełnienia. Kochani, dziękuję za dzisiejszy program. Spotykamy się jutro o 9:30 i będziemy oglądać te nasze związki z rodzicami również. Kochani, całuję bardzo mocno i do zobaczenia.